Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Dzisiejszy psalm responsoryjny mówi nam o słuchaniu. My dużo rzeczy słyszymy w życiu. Słyszymy muzykę, słyszymy siebie nawzajem, słyszymy siebie wewnętrznie. Ale jest duża różnica między słyszeć a usłyszeć. Jest takie powiedzenie: wpada lewym uchem, wypada prawym. Tak samo jest z naszym słuchaniem. My nieraz dużo rzeczy słyszymy, ale czy je do siebie przyjmujemy? To nam próbuje dzisiaj powiedzieć Bóg. Bo słowo otworzyć uszy może być również tłumaczone jako przekopać. Słowo ma taką moc. Może paść na różną ziemię, może paść na ziemię jałową, mogę w ogóle mu nie dać paść na jakąś ziemię, która się po prostu odbije. Ale mogę dbać o swoją ziemię, o moje sumienie, o moje ciało i pozwolić działać słowu życia wewnątrz siebie. To mi dzisiaj próbuje powiedzieć Bóg. Jednak nie zapomnijmy o czymś takim jak poplon. Bo dobra ziemia też musi czasem odpocząć. Dlatego i wy dzisiaj odpoczywajcie. Błogosławionej niedzieli.